Drodzy przyjaciele lalkarze, z okazji naszego święta życzę nam wszystkim nieustającej pasji oraz tego, aby otaczająca nas rzeczywistość nie zabiła w nas chęci tworzenia.
Sztuka lalkarska niech żyje! Eviva l'arte!
Życzę wszystkim aktorom i widzom, abyśmy spotykali się w takim punkcie odczuwania sztuki, który będzie dla nas wszystkich satysfakcjonujący.
Z okazji Dnia Lalkarza życzę nam wszystkim, całemu naszemu środowisku, bogatej wyobraźni, której nie zdoła zabić żadna pandemia.
Wszystkim lalkarzom życzę, aby mogli na nowo odkrywać zaczarowany świat lalek.
Cały czas do przodu, optymistycznie, z uśmiechem, z energią, kreatywnością, wyobraźnią. Do przodu po prostu, teatralnie.
Kocham lalkarzy.
Niech wam lalki przesłonią oczy.
Hmm. Czego wam życzyć? Spotkań z widzami.
Życzę wam, żebyście zawsze mieli serce do pracy.
Życzę wszystkim aktorom lalkarzom, aby nigdy nie przestali wierzyć, że to, co robią, jest wspaniałe.
Lalka teatralna nie służy do zabawy, ale do grania. Ale co zrobić, kiedy nie ma widowni? Wtedy staje się ona jedynie muzealnym eksponatem, którego nie wolno dotykać nikomu. Ale nie przejmujcie się, to minie. Wszystkiego najlepszego.
Powrotu na scenę, końca epidemii, kontaktu z widzem i powrotu do normalności.
Szanujmy lalki, bo to nasze skarby.
Lalkarze całego świata, łączcie się!